Teraz zobaczyłem, że rozładował mi się telefon i nie wiem, ile czasu trwa ten odcinek. Swoją drogą nie wiem, czy... <laughs> To było fajne w sumie, teraz tak pomyślałem, nawiązanie do serii Brada. Gdybym się nie żegnał po każdym odcinku, tylko w pewnych momentach robił cięcia, to właśnie jak on. O Jezus Maria. Może nie jest to taki zły pomysł. Dobra. A, tak mogę. A to są... O jejku, jejku. Ta mapa jest całkiem spora. Czyli my do miasta, zobaczcie, udamy się... Musimy tutaj odbić. I to będzie... Nie wiem, co tu nas spotka, szczerze mówiąc, tego akurat nie pamiętam. Nie będziemy się przedzierać w każdym razie przez miasto. Na razie musimy do tego miasta się dostać. Jeśli moje umiejętności czytania mapy to tutaj w miarę dobre. W każdym razie do tego sterowania trochę się przyzwyczaiłem. Kurczę, czasami tak się rozpędzę, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo jak coś tu na mnie wyskoczy, ja będę biegł, będzie po mnie. Świetnie pracuje ta kamera, kurczę. Mam coś. Ja pierdzielę. Ten odgłos brzmi znajomo. Ale to nie może być. Nie, niemożliwe, nie teraz. Myślałem o pewnej postaci, którą tu spotkamy. I nie wiem, czy to kurczę nie była ta postać. Podobny odgłos. To osoby, które grały, powiedzą, co mam na myśli. Wciąż jesteśmy w okolicach tego rancha. Kolejny wóz, taki chyba sam ten, który widzieliśmy. Coś tych... Tu znajdę, nie mam żadnej broni, nic. Po prostu...
Czym jest? Wulst Road? Sanders Station? Czekajcie, jak my idziemy teraz? W miejscu jesteśmy tutaj, no to nieźle. Jesteśmy naprzeciwko kwiaciarni i będziemy już niedługo już w mieście. Jakoś szybko ten odcinek pokonaliśmy. Na razie tutaj przebiegnę. Trochę ten model postaci, wiecie, przypomina mi Maxa Payne'a. Podobnie to wygląda. W sumie nawet by się zgadzało, bo te gry... F. O nie, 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 nie. Kurczę. Przez moment poczułem, że nie dam rady. Serio. Tak. Poczułem, że nie dam rady. Nie, no nie, nie może tak być. Że jestem gotów. Nie mogę wymięknąć teraz. Zacząłem nagrywać. Spokojnie, gościu. Przyzwyczaisz się. Widzowie są z tobą. To będę sobie powtarzał. Telefon. Dobra, czekajcie. Nie, jak się w to gra w nocy, to po prostu... Wow. Jeszcze telefon idzie. <laughs> Telefon rozładowany. Just not bothers me, what was that? Aha, czyli tędy na razie nie ruszamy, tak? Wiecie, jak ja jestem, jeśli widzieliście jakieś moje wcześniejsze let's play, zawsze muszę się upewnić. Dobra, czyli podążamy za śladami krwi. Tak bym właśnie zrobił, <laughs> gdybym był na jego miejscu. Mario. Co ja robię? Nie, ja tego nie... Kurczę. Kolejny moment. Jestem przerażony, autentycznie. Jestem autentycznie przerażony. Jezu.
First aid kit. To mogę się gotować. Czekajcie, jak to wygląda w takim razie. Nie, no nie dam rady za dużo w to grać. Restores energy, ok. Chciałem sprawdzić to status equipment, ale działa. Mogę tego użyć, dobra, <laughs> będzie na pewno okazja. Spojrzę na zdjęcie Mary. Puh, jakoś na moment mnie uspokaja. Dobra. Kwiaty. Czekajcie, niech ja zobaczę, gdzie ja jestem. Totalnie odbiłem, ja chyba wracam. Wracam, skąd przyszedłem. I totalnie źle. Ale w przeciwnym razie bym nie znalazł apteczki. Nie, no mnie tu nie było. Do punktu wyjścia. Tędy w życiu nie przejdę. To mogę sobie to wybić z głowy. Nie, mnie tu nie było. Nie wiem, gdzie mam iść. Mogę sprawdzić, ale wiadomo. Dobra, mamy apteczkę, to już nie jest tak źle. Nie wiem, jak jest z tymi... Ja z tym będę walczył. Tak, tędy przybyliśmy. Tak, tędy przybyliśmy. Dużo będzie tutaj sprawdzania mapy. Tak, mam nadzieję, że to rozumiecie. Stoją samochody, ale ludzi nie ma. O Jezu, boję się autentycznie. Bardziej boję niż w Dead Space'ie. To jest ten rodzaj przerażenia, który na mnie bardziej działa. Bardziej jest taki... Bym to porównał do węża przyczajonego w zaroślach niż do tygrysa, który cię atakuje. Boże, jak coś mi tu teraz wyskoczy, to nie wiem. Chyba będę piszczał. Super.
Najgorsze, że ja nie wiem, jak z tym walczyć, ja tylko mogę uciekać. Mogę zapisać. Tak? Nawet zapisywanie jest przerażające. Lat, dobra. Wiem, poziom normalny. Miałem 4 poziomy chyba do wyboru. Health drink. Właśnie się zastanawiałem, troszkę to wyglądało jak... Tam coś jeszcze jest. Troszkę to wyglądało jak taka butelka keczupu. <laughs> Widzicie, on spogląda na jakieś przedmioty. Ty ma głowę pochyloną, wiemy, że to może być... Chyba ten model już nie jest tak popularny, co? Jak kiedyś. Te osoby, które grają namiętnie, będą w stanie mnie tutaj sprostować. W razie czego. No, wychodź, wychodź. Dobra. No, na... Tak? Dobra, jest otwarta brama, zakładam, że tam mamy iść. Caution. No. Watch speed. 6 prędkości. Kempingowiec. Fuck, fuck, coś słyszę. Przepieprze, pieprze, pieprze, pieprze. Co? Jest ten rodzaj przerażenia. Ja nic nie widzę, nie mogę odwrócić teraz kamery chyba. Nie, mogę, dobra, mogę odwrócić. Tak to działa. Czy jakiś pokręcony odgłos? Jakby jakieś radio? Tak, co to jest? Radio czy nie radio?
Trzeba przyznać gościowi, że jest mega odważny. Jakieś walkie-talkie? Albo radio. Przenośny odtwarzacz. Cudownie. No to mamy pierwszy kontakt z tym czymś. Proszę ci, opuść to miejsce. A, mamy dechę. Kurczę, jest naprawdę odważny. Jak ja mam się tym lać? A! Boże!
Dead? What the hell is it? It's not human.
Spokój jego mnie zadziwia. I pewnie zwróciliście uwagę, że gra aktorska mogłaby być lepsza. Mam na myśli tutaj ten dubbing. Gra jest japońska, studio Konami za nią odpowiada. Ale no, klimat mi to rekompensuje, czyli muszę najpierw przyjąć odpowiednią pozycję, a potem zadać cios. Boże, miotałem się jak opętany. Dobra, moje drogie, kochane bąbelki. Opuszczamy to miejsce. Nie wiem jeszcze do końca, jak mam potraktować to radio, jak to rozumieć, czy ten dźwięk je wabi, czy też nie.
Oh, yeah. Hmm? This thing broken?
Się odzywa. Something did you know? Może...
What?
James. A, James, tak nazywa się nasz bohater.
I'd better take it anyway. I might need it.
James. James Sunderland? O, idziemy dalej.